Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie ENGAVE, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. Na początku z góry przepraszam za mój głos, ale niestety jesień mnie dopadła i trochę się rozchorowałam, ale mam nadzieję, że nie uniemożliwi nam to ani nie przeszkodzi wysłuchania dzisiejszego odcinka, ponieważ jest bardzo ważny. Ale już mniej o sobie i mojej chorobie, wróćmy do tematu dzisiejszego podcastu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, że prawdziwy sekret udanego wdrożenia systemów CRM nie tkwi w wyborze samej technologii, lecz w ludziach. Spróbujemy odpowiedzieć sobie na pytanie, jak przekonać ich do zmiany sposobów pracy i współdziałania na rzecz cyfrowej dojrzałości firmy. Jeżeli tylko taka tematyka Cię interesuje, zapraszam do słuchania całości. Przyspieszona transformacja cyfrowa wymuszona przez pandemię dała wielu organizacjom możliwość, by świadomie zaprojektować ekosystem cyfrowy, a także ukształtować sposób, w jaki pracują ich pracownicy. Organizacjom, które po tę szansę sięgnęły, udało się nie tylko zoptymalizować wydajność i efektywność, ale także zwiększyć wpływ danych na codzienną działalność, wzmocnić innowacyjność, no i znacząco usprawnić kluczowe procesy dotyczące tak istotnych obszarów, jakim jest sprzedaż. Niestety nie wszystkie firmy osiągnęły dojrzałość cyfrową, ponieważ wprowadzanie wspomnianych zmian było okupione bardzo dużym stresem i odbywały się w, co tu dużo kryć, w sporym chaosie. Teraz nadchodzi czas rozliczeń, wraz z którymi wychodzą na jaw liczne niedociągnięcia, złe decyzje i potężne zaległości. Firmy, które jeszcze nie wdrożyły systemów CRM czy ERP, albo te, które wdrożyły, ale nie przekonały swoich pracowników, by ci wykorzystywali je w codziennej pracy, mają naprawdę twardy orzech do zgryzienia. Firma, w której pracuję, ENGAVE, już od kilku lat doradza liderom małych i średnich przedsiębiorstw w kwestiach transformacji cyfrowej. Wcześniej dostarczaliśmy im po prostu narzędzia, ale obecnie robimy jedno i drugie, a nasz świeżo wydany na świat system Qompana, o którym zresztą wspominałam w poprzednim odcinku, służy elektronicznemu zarządzaniu wiedzą o klientach, a także procesami sprzedaży w firmie.
Dzięki poprzednim doświadczeniom na podstawie własnych obserwacji jesteśmy w stanie wytypować jedną z największych pułapek transformacji cyfrowej, a mianowicie jest nią lekceważenie ludzi w ogromnej dla organizacji i dla nich samych zmianie związanej z wdrażaniem systemu CRM. Moje spostrzeżenia potwierdzają zresztą badania naukowców Massachusetts Institute Technology pod przewodnictwem Geralda Kane'a. Jasno z nich wynika, że prawdziwym sekretem udanych transformacji jest właśnie zarządzanie ludźmi. W swojej książce pod tytułem Pułapka transformacji profesor proponuje kilka pytań, które przed wdrożeniem jakiegokolwiek systemu w organizacji warto sobie zadać. I właśnie teraz chciałabym Ci je przedstawić. Jakie są pożądane rezultaty pracy? Jak można je ulepszyć za pomocą technologii? Które technologie z największym prawdopodobieństwem wywrą wpływ na te rezultaty w naszej firmie czy branży? Które role organizacyjne z największym prawdopodobieństwem zostaną dotknięte przez nowe technologie, na przykład wskutek automatyzacji czy wzmocnienia? Jaki wpływ te nowe technologie wywrą na role, zasoby lub wartość, na przykład ograniczenie liczby ludzi w odniesieniu do ilości pracy, wzmocnienie bądź ulepszenie ról, wymogi szkoleniowe? Gdzie znajdują się możliwości o największej sile oddziaływania? Jakie czynniki egzogeniczne, np. prawo pracy, mogą potencjalnie zmienić nasze reakcje na kwestie poruszone w tych pytaniach? No i jak odniesiemy się do obaw panujących wśród obecnych pracowników? Po całej tej liście chciałabym Ci teraz zadać pytanie ode mnie. Czy zadałeś sobie wcześniej te pytania? Bo jeśli nie, to chyba czas nadrobić zaległości. Gdy decydujesz się na jakikolwiek system CRM albo inne narzędzie usprawniające procesy w firmie, to powinieneś przyjrzeć się kulturze organizacyjnej. Wprowadzenie zmian w sposobach pracy ludzi często dotknie również tej nienamacalnej, złożonej i zniuansowanej materii. Istnieje wiele naukowych publikacji, które sugerują, że kultura cyfrowa odgrywa główną rolę we wdrażaniu cyfrowej działalności. Jest związana z dojrzałością cyfrową i ma charakter celowy. Z badań profesora Kane'a i współpracowników wynika, że firmy na różnych etapach cyfrowej dojrzałości w bardzo różny sposób forsują transformację cyfrową. I tak na przykład firmy znajdujące się na wczesnym etapie, rozwijające się, mają tendencję do polegania na technikach wymuszania, a konkretnie na nakazach albo technologiach dostarczanych odgórnie. Jednak badania MIT sugerują, że techniki te mogą być absolutnie nieskuteczne w osiąganiu cyfrowej transformacji. Sprawdźmy zatem, co robią cyfrowo dojrzewające firmy. Otóż one mają tendencję do nakłaniania do transformacji cyfrowej poprzez kształtowanie takiej kultury organizacyjnej, która kreuje warunki ułatwiające transformację. Wychodzi na to, że zamiast nakazów są po prostu ułatwienia.
Jak w takim razie mądrze kształtować kulturę cyfrową firmy? Według profesora Kane'a oraz jego współpracowników z MIT na początek należy przeprowadzić ocenę obecnej kultury organizacyjnej firmy. Przedstawię Ci teraz kilka kroków, które mogą w tym pomóc. Porównaj stan obecny ze stanem pożądanym lub niezbędnym w różnych wymiarach kultury cyfrowej, np. podejmowanie ryzyka, zwinność, współpraca. Przeanalizuj obecne inicjatywy cyfrowe z punktu widzenia przyswajania technologii, by zidentyfikować wyzwania, które mogą być powiązane z kulturą. A także określ, czy we wdrażaniu tych inicjatyw korzystasz z podejścia opartego na wymuszaniu czy nakłanianiu. Tam, gdzie stosujesz podejście wymuszenia, określ, jak możesz przejść na podejście oparte na nakłanianiu, bo będzie ono dużo bardziej skuteczne. Z pewnością wiesz, że stawanie się organizacją dojrzałą cyfrowo nie jest usłane różami. Ale niestety jest konieczne, by w firmie wykorzystywać pełny potencjał technologii i narzędzi takich jak system CRM, które mają ułatwiać, a nie utrudniać pracownikom pracę. Kształtując kulturę, musisz mieć na uwadze, aby wspomagała ona przyswajanie technologii. Zastanów się, w jaki sposób zbudować środowisko pracy, które pozwoli uwolnić z pracowników i liderów jak największy potencjał. Zbyt wiele firm skupia się wyłącznie na rekrutacji najbardziej utalentowanych specjalistów i menadżerów, zapominając o stworzeniu im warunków do rozkwitu. Autorzy Pułapki Transformacji posługują się bardzo ciekawą metaforą, porównując kulturę do wody w akwarium. Jeśli chemiczna równowaga wody nie będzie dokładnie taka jak trzeba, to ryby umrą. Biolodzy udowodnili, że czynniki środowiskowe mogą wywrzeć ogromny wpływ na cechy organizmu, jego rozwój i zdolność do osiągania swojego potencjału. Utalentowanym osobom też trzeba zapewnić odpowiednie środowisko. Badacze wyróżniają trzy etapy tej cyfrowej dojrzałości. Wczesny etap, etap rozwoju i dojrzewanie, które charakteryzują się innym podejściem do przewodzenia zmianom. W zasadzie różnica między firmami na wczesnym etapie i rozwijającym się jest bardzo niewielka, ponieważ zazwyczaj wymuszają one cyfrową transformację poprzez nakazy i dostarczanie technologii. Bardziej uderza różnica między tymi firmami a organizacjami dojrzewającymi, a także tymi dojrzałymi cyfrowo. Tutaj nakłanianie do zmian wygląda zupełnie inaczej. Polega raczej na tworzeniu warunków, w których transformacja dzieje się samoistnie. Jest napędzana oddolnie przez kulturę. Odgórne podejście dyrektywne może być po prostu tutaj chybione.
Bardzo możliwe, że to już znasz. To zjawisko, kiedy pracownicy często nie chcą się podporządkować idącym od kierownictwa nakazom realizowania inicjatyw. Ociągają się, sprzeciwiają się im, a nawet, co gorsza, je lekceważą. Albo wykorzystują technologię inaczej niż przewidziało kierownictwo, czasem nawet zupełnie na przekór celom biznesowym. To niestety jest źródło wielu problemów i porażek firm w początkowej fazie digitalizacji. Powiem to wprost. Po prostu nie da się zbudować dojrzałej kultury cyfrowej, siadając za biurkiem i wydając pracownikom polecenia zróbcie to czy tamto. Z takiego podejścia naprawdę niewiele wyniknie. Gdy menadżerowie żądają od pracowników, by po prostu przeprowadzili cyfrową transformację, to raczej się zawodzą brakiem współpracy. Na szczęście można inaczej się rozprawiać z zarządzaniem taką wielką cyfrową zmianą. Jednak wcześniej trzeba też unikać błędu notorycznie popełnianego przez firmy, które się rozwijają. Pracownicy nie przyswoją sobie technologii w magiczny sposób. Firmy rozwijające się wychodzą z założenia, że jeśli udostępnią pracownikom technologię, to ci przyjmą ją z otwartymi rękami i sobie ją przyswoją samodzielnie, bez żadnego wsparcia. I zamiast poświęcić im czas i okazać wsparcie, a także motywować pracowników do nowych rozwiązań, to kierownictwo najwięcej wysiłku i pieniędzy wkłada we wdrażanie platform cyfrowych takich jak na przykład CRM. Wszak wartość nowoczesnych rozwiązań jest tak oczywista, że przecież wszyscy w firmie będą z nich korzystać, prawda? Oczywiście, że to ważne, by dokonać dobrego wyboru wdrażanych technologii, systemów CRM czy ERP, ale na nic się zda dobry wybór, jeśli nikt nie będzie z nowych udogodnień korzystać. Implementacja rozwiązań to jest pierwszy krok, z którym firmy tak naprawdę nie mają większego problemu, bo jeśli wybiorą dobrego dostawcę, który jeszcze okaże im wsparcie powdrożeniowe czy wstępne przeszkolenie, wszystko przejdzie gładko. Jednak tym, co stanowi wyzwanie, jest uzupełnienie nowej infrastruktury cyfrowej zmianą organizacyjną, jakiej tej inicjatywy wymagają. Mowa tutaj o przeszkoleniu pracowników z korzystania z nowej technologii, ale także daniu im czasu na samodzielne rozpracowanie systemów, włączenie ich do codziennej pracy, a także wsparcie i okazanie korzyści, jakie mogą się wydarzyć w momencie użytkowania danego systemu. Przecież system jest wart tylko tyle, ile warte są dane, które są do niego wprowadzane. I niestety system CRM jest takim oprogramowaniem, które nie daje od razu widocznej, wymiernej korzyści biznesowej. To procentuje z czasem. Jest to inwestycja, która wymaga ogromnego zaangażowania zarówno pracowników, jak i kierownictwa. I dopiero wtedy będzie można mówić o tym, że jest to narzędzie, które absolutnie wspiera, pomaga i odciąża. Z badań Wharton School wynika, że takie przyswajanie nowej platformy cyfrowej zmniejsza efektywność pracowników na kilka miesięcy.
Warto to uwzględnić i przygotować się na to, że przyswajanie nowych rozwiązań zajmuje czas i nie należy oczekiwać od pracowników, że zachowają dotychczasową produktywność, przy okazji w magiczny sposób zyskując biegłość w korzystaniu z nowych narzędzi. To zawsze tak działa. Wiadomo, że chcemy szkolić pracowników. Oni zazwyczaj też chcą się doskonalić. Jednak często natłok bieżących spraw powoduje, że te szkolenia trochę przechodzą na dalszy plan, że nauka idzie wolniej. Trzeba dać pracownikowi przestrzeń na to, żeby mógł się rozwijać. Wychodzi na to, że aby przeprowadzić dobrą transformację cyfrową, to trzeba ją przeprowadzić za pomocą kultury. Firmy dojrzewające przeprowadzają transformację cyfrową poprzez kreowanie środowiska, które sprzyja jej pojawieniu się. Kształtują silną kulturę organizacyjną, w której promuje się podejmowanie ryzyka, kooperację, zwinność, no i nieustanne uczenie się. Nie tylko o tym mówią, ale faktycznie tworzą rozwiązania wspierające owe cele. W takich warunkach o wiele łatwiej jest wdrażać zmiany strategiczne i technologiczne. Gdy podejmowanie ryzyka jest mile widziane, to ludzie mają większy zakres tolerancji i chętniej próbują nowych rzeczy. Jeśli Twoja firma zastanawia się nad zainicjowaniem transformacji cyfrowej albo rewizją dotychczasowych inicjatyw technologicznych, np. CRM czy ERP, to warto byś zadał sobie pytanie o podejściu do tej zmiany. Czy zmuszasz ludzi do transformacji cyfrowej, nakazując to im albo oczekując samoistnego przyswojenia technologii? A może kształtujesz warunki, które pobudzają pożądane zachowania i nastawienie wśród pracowników? Jakiego rodzaju kultura jest zatem potrzebna, by wesprzeć talenty i przywódców we wdrożeniu cyfrowych technologii i transformacji? Badacze MIT potwierdzili, że właściwym sposobem myślenia o drodze ku cyfrowej dojrzałości są trzy wspomniane etapy, czyli początkowy, rozwoju i dojrzewania. Z cyfrową dojrzałością związany jest jeden konkretny zbiór cech kulturowych. Cechy te są charakterystyczne i pojawiają się konsekwentnie, niezależnie od branży i wielkości firmy. Mówiąc konkretnie, to cyfrowo dojrzałe organizacje według autorów Pułapki Transformacji są po pierwsze mniej hierarchiczne, bardziej rozproszone pod względem struktury przywództwa, bardziej oparte na współpracy i bardziej międzyfunkcyjne, zachęcające do eksperymentowania i uczenia się, są śmielsze, bardziej skłonne do eksplorowania, o wyższej tolerancji wobec ryzyka, ale także bardziej zwinne i szybsze w działaniu.
I to już koniec dzisiejszego podcastu. Ostatnio mieliśmy w firmie rozmowę dotyczącą cyfrowej transformacji i właśnie tego, jak wiele znaczy kultura organizacyjna w firmie i że cały czas cyfrowa transformacja jest hasłem, które wiele firm przeraża i uważają, że jest to pewnego rodzaju rewolucja. I wtedy moja dyrektor operacyjna powiedziała bardzo piękne zdanie, które zresztą sobie zapisałam, że cyfrowa transformacja nie jest rewolucją, tylko jest ewolucją. Jest po prostu kolejnym krokiem. Wkraczając na ścieżkę cyfrowej transformacji, decydując się na implementację systemów takich jak na przykład CRM, należy po prostu dążyć do rozwoju wymienionych cech kultury cyfrowej. I bezwzględnie pamiętać o tym, że jak badacze MIT podkreślają, a ja tutaj się z nimi bezdyskusyjnie zgadzam, technologia to tylko element szerszej opowieści o cyfrowej transformacji. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka i serdecznie zapraszam do testów naszej Qompany. Linki do potrzebnych stron, a także do naszych social mediów znajdą się w opisie podcastu. Chciałabym jeszcze dodać, że wraz z moją firmą i kilkoma innymi wystartowaliśmy w regatach, które nazywają się MileDOBRa. Są to wirtualne regaty, które wspierają młodzież z domów dziecka w realizowaniu marzeń i wychowania przez żeglarstwo. Ponieważ część osób pracująca w mojej firmie to żeglarze, zresztą ze mną włącznie, to serdecznie zapraszam Was do wzięcia udziału w tej inicjatywie i bardzo chciałabym, żeby naprawdę cała ta akcja stała się wiralem i poszła w świat, ponieważ jest dużo dobrego do zrobienia. Zasady są bardzo proste. Wpłat dokonuje się online na konkretny jacht. W tym przypadku zapraszam Was do wpłacania na jacht ENGAVE. Jedna złotówka jest jedną milą morską i o taką długość jacht porusza się w trakcie regat. Także mam nadzieję, że dodacie nam jeszcze dodatkowego wiatru w żagle. Dziękuję bardzo i do usłyszenia za tydzień.
ENGAVE. Play Tech Together.